Ty miałaś tylko jednego chłopaka w swoim życiu.
A takiego poważ- taki poważny związek to jeden.
A gdzie ty go znalazłaś, jak ty na randki nie chodzisz? Ze szkoły go wyrwałaś?
<laughs> Można tak powiedzieć.
O, wiedziałem, wyglądasz na taką.
<laughs> Szkolną uczennicę?
<laughs> Tak.
To tylko wyglądam.
No i co się stało, że nie jesteście razem?
No bo jednak okazaliśmy się totalnie z dwóch różnych światów. No.
Twój świat spokojny, jego zwariowany? Czy jak to wyglądało?
Znaczy, może i... No tak, nie, on jest bardziej spokojniejszy jednak niż ja.
I to ty zdecydowałaś z nim zerwać? Bo to chyba długo trwało, nie? Ta relacja.
E, około, no z dwa lata na pewno.
No to długo, powa- poważna sprawa już na, jak na dzisiejsze czasy.
<laughs> Jak na dzisiejsze to może i tak. E, a jakie było pytanie?
Czy ty postanowiłaś z nim zerwać?
E, w zasadzie nie, to w sumie on ze mną. <laughs>
O nie, najgorzej. Czyli ty miałaś do niego pretensje, że on był za spokojny, ale to koniec końców on ciebie rzucił.
Nie no, dlaczego? No w sumie tak, w sumie tak, to była jego decyzja.
No i jak ty na to zareagowałaś?
No troszkę było mi przykro, ale później to jednak stwierdziłam, że, że to była jego dobra decyzja.
A ty w ogóle się tego spodziewałaś, że to może nastąpić?
No tak, tak, bo to...
Czyli dał ci jakieś sygnały?
Znaczy, no to już był dłuższy czas takiego, nie, nie, że się nie układało między nami, ale tak próbowaliśmy i ciągliśmy to.
To żeby nie robić mu za dużej promocji, powiedz mi, w jakich wy jesteście teraz relacjach.
A w żadnych.